Cześć, z tej strony ujea, witam wszystkich serdecznie w World of Warships. Dziś odcinek prawie się udało, a tak ogólnie to wesołych świąt wszystkim życzę, którzy oglądają to w tym dniu, czyli w czasie Wigilii. I cóż, jest to kopia Frislanda, ta jednostka, którą płynę, Groningen. Jeśli ktoś nie ma Frislanda, a chce sobie robić kapitana w holenderskiej banderze, no to świetny wybór. Jeśli chodzi o niszczyciele 9 tieru, to artyleryjsko tutaj nie ma żadnej konkurencji. Mamy zarówno combo dym plus sonar, mamy świetny reload, tutaj pociski opuszczają lufę bezustannie, nie ma czasu na jakąś przerwę, więc łupanie pierwsza klasa, dodatkowo rewelacyjna pelotka, która daje radę bez problemu na 10. Tiery lotniskowców. To jest oczywiście gigantyczny plus. I nawet w zwalczaniu okrętów podwodnych, taka ciekawostka tutaj, bomby głębinowe nie są wystrzeliwywane do tyłu za okrętem, tylko do przodu przed okrętem, więc możemy też w razie czego szybciej zacząć oklepywać podwodniaka. One są gdzieś rzucane na odległość połowy tego okrętu do przodu, więc no taka ciekawostka, ale myślę, że na plus, a nie na minus. No jak widzicie, rozstawiliśmy się tutaj. Na razie bitwa przebiega w miarę standardowo. Niszczarki zajmują swoje pozycje, inne okręty również i rozpoczyna się klepanie. Jak widzicie, no tutaj presja na okręty przeciwnika, jak się dobrze rozstawicie tą jednostką i włączycie naparzankę, jest dosyć spora. No niestety strzelanie w takie niszczyciele jak Mogador jest problematyczne. On jest bardzo szybki. Tutaj no, te pociski chwilę niestety muszą polecieć, zanim znajdą cel i do niego dolecą. Więc lepiej wybierać albo okręty, które są bliżej, albo które są większe lub wolniejsze. To jest pewniejszy cel. Kolejna zaleta tutaj tego niszczyciela, którego chyba i tak jeszcze omówię, bo no, trochę osób prosiło, żeby go omówić. Nie wiem, Frislanda może teraz trudno dostać, ciężko mi stwierdzić. No, ten okręt można mieć, z tego co widziałem, też za free expa, poza kupieniem go za dublony można go kupić sobie za free expa, co prawda tam bańkę, ale no można uzbierać zawsze.
Więc na pewno warto. Jak widzicie, fantastycznie to sobie łupie. Tylna bateria też ma całkiem przyzwoity wychył, więc no, nie trzeba jakoś dużo manewrować, żeby wszystko strzelało. Liczba podpałek też jest bardzo dobra na tym okręcie, więc tutaj pożarów będzie sporo. To też wynika oczywiście z tego, że mnóstwo tych strzałów oddajemy, więc w końcu coś się podpali. Warto tutaj brać do podpałek bonusy, żeby ich było więcej, bo z pożarów będzie tutaj również sporo obrażeń szło. Dym jest długi, jak widać. Stoję tu już naprawdę sporą chwilkę i cały czas sobie mogłem korzystać z tego dymku i strzelać. Co do okrętu, to jeśli chodzi o manewrowanie, no to tutaj jest średnio, nie ma jakiejś totalnej rewelacji. Nie jest to okręt super szybki, nie jest to okręt super zwrotny, raczej tutaj jedna i druga wartość powiedzmy w normie do przeżycia. Jeśli chodzi o grę tą jednostką, to jest to typowy okręt do walki o kapy. Z racji tego, że mamy sondę i dym, możemy się fajnie rozstawić, włączyć combo i naparzać we wszystko, co nie jest w stanie nas wykryć. A niszczycieli z radarem i z sondą aż tak dużo nie ma. A nawet jak są, to często mają wolniejszy reload dział niż ta jednostka, więc zwyczajnie na wymianę mogą pójść, ale z kiepskim skutkiem dla nich. Kolejna sprawa oczywiście to zarobki, jest to dziewiątka, więc tam wszystkie bonusy są naprawdę bardzo wysokie i można tutaj spokojnie przy nawet nie bardzo dobrych, ale przy dobrych bitwach z nałożeniem bonusów bańkę co bitwa sobie przywozić. Więc jako okręt zarobkowy świetna sprawa. Jako szkoleniowy oczywiście tak samo, tutaj są bonusy do wszystkiego. Więc nic, tylko brać i szkolić kapitanów na holenderskie krążowniki, które są totalnym badziewem w większości wypadków. No ale cóż, może później Holendrzy dostaną coś ciekawszego, jakieś fajne niszczyciele, albo nie wiem, czy oni mieli jakieś pancerniki. Coś pewnie mieli, ale kiedyś to była potęga morska, ale to takie czasy bardziej zamierzchłe.
Dobrze. Jak widzicie, cały czas walka bardzo wyrównana. Dlatego również ten odcinek jest w tej serii. Nie tylko same best teamy, ale będę pokazywał również, że sporo gier jest całkiem wyrównanych i do końca nie wiadomo, kto wygra. No i takie są oczywiście najlepsze. A postanowiłem sobie teraz wziąć drugi kap, żeby przeciwnicy nie mieli tutaj za łatwo i przy okazji, proszę bardzo, niszczyciel sobie już szuka naszego lotniskowca. O, jak najbardziej doceniam starania. Ważne, że nasz lotniskowiec, ważne, że lotniskowiec. A przy okazji tutaj japońska lotnia znalazła mnie i teraz możecie zobaczyć, jak sobie radzi obrona przeciwlotnicza tego niszczyciela. A mamy tutaj rozbicia, które oczywiście dają potężnego buffa do obrażeń i lekko zniechęcają lotnię, żeby tutaj sobie zajmowała się nami. Niestety mnie spotnął i już tutaj coś próbuje się we mnie wstrzelić i prawie mu się udało. I wtedy musiałbym od nowa te punkty zajmowania strefy się bawić. A jak wiadomo, lepiej zająć strefę szybciutko i się zmywać. No, to jest taka miejscowa, którą wszyscy atakują. Mogador długo żyje. A tymczasem idziemy cały czas łeb w łeb, 4 do 4. Tylko że już pomału widać, że zacieśniamy się, jeśli chodzi o obszar działania. Już te tutaj okręty, widzicie, nade mną są aż 3. Dwa pancerniki i krążownik, które mają już taką pozycję, umówmy się, średnią. Nie, co zrobić? Znowu lotnia, znowu lotnia. Jak już mnie tutaj przyhaczyła, to od czasu do czasu będzie sobie się bawić. No i tyle. Ona oczywiście ogranicza tutaj spektrum działań każdego niszczyciela. Jak siedzi nad głową i męczy. To są niestety jednostki, które najbardziej przeszkadzają mi w grze. <laughs> Takie życie. Takie życie, moi drodzy. Trzeba było się zadymić, bo tutaj o, pancernik sobie wziął mnie na cel i dużo innych rzeczy, więc Leciutko w dymku się przemieszczamy i gonimy towarzystwo, żeby się odczepiło. 10 samolotów spadło, już widać prawie 20 skoszonych. Dosyć szybko. No tutaj atak na tego typu niszczarki zawsze boli lotnie. Prawda, musicie mi chyba napisać w komentarzu, jak teraz wygląda gra lotnią, czy jak ona traci dużo samolotów, to potem jej brakuje, czy nie brakuje, nigdy jej się nie skończą, cały czas już są odtwarzane. Kiedyś to miało trochę większy sens, bo była ograniczona ilość samolotów na lotniskowcu, jak wszystkie stracił, to nic nie miał i bez jakichś głupot, że nieskończona ilość samolotów. No tutaj można teraz rozwalić lotni naprawdę kosmicznej ilości samolotów i dalej ciągle lata. Ciągle coś lata. Jak widzicie, starają się tutaj mnie zniszczyć jak mogą. Z powietrza, z wody, z każdej strony. No ciężko jest, ciężko jest, a już pomału zaczynamy przegrywać coraz bardziej. Chociażby z tego względu, że nawet nam się wbijają na kapa, na który no, w ogóle nie powinni. Zresztą na drugiego też już tutaj cisną, wypychają mnie stąd jak mogą i chcą zniszczyć. Jak widzicie, nie ma lekkiego życia, nie ma. To trudna gra. To trudna gra, bułki się dostaje. Dostaje się spota z powietrza i jest ciężko. A i teraz już trup się ścieli gęsto. Już tylko niedobitki zostają. Ale spychają nas. Cały czas już nas zaczęli spychać tutaj. Niestety. Więc pomału, pomału przeciwnik ma coraz większą przewagę. Zawsze tak się dzieje, jak team jest za bardzo zbity. Jak nie gra się szeroko, no się robi kłopot. Często widać na mapie, czy sprawy idą w dobrym kierunku, czy w złym. Tutaj jeszcze widzicie, niszczarka nas opływa u góry. Już tam spoci sobie lotniskowca naszego, więc też nieciekawie. Tutaj postanowiłem klepać Yoshino z tego względu, że mierzy on zupełnie gdzie indziej, więc stwierdziłem, że i tak mnie gonią. Muszę go tutaj sklepać, nie ma innego wyjścia. Na szczęście pancernik pomógł. No i trzeba znowu wiać, bo oskrzydlają. Jak widzicie, bitwa, w której za dużo się człowiek nie nudzi.
Za dużo się nie nudzi, a samolotów spada i spada i spada. Coraz więcej. Więc no, strącam wszystko. Nieważne czy z lotni, czy z pancernika jakiś zwiadowczy, to nieistotne, każdy samolot musi spaść. To jest naczelny cel tej misji, jeśli chodzi o takie niszczyciele. Bardzo dobre jednostki, jeśli chodzi o wsparcia przeciwlotniczego. Więc warto mieć. No i oczywiście gra tutaj zza wysepki całkiem przyjemna i miła. Można się ładnie rozstawić i klepać. Jeśli pancernik nie ma jakiejś super dodatkowej, która jeszcze strzela dosyć wysoko, no to może tylko przyjmować na klatę i się modlić, żeby za dużo pożarów nie było. No i widzicie, gra cały czas naprawdę dosyć wyrównana, bo tutaj już trochę punktów nadrobiliśmy. Oczywiście mamy jeden okręt mniej. Cały czas już to od połowy mniej więcej trwania pojedynku jest lekka przewaga przeciwnika, ale nie na tyle, żeby nie można było tego jeszcze wygrać. Tak naprawdę zabrakło niewiele w tej bitwie, naprawdę niewiele. Chyba zabrakło po prostu tego, żeby nasza lotnia przeżyła, może rozwaliła tą niszczarkę, która ją męczy i mielibyśmy tą bitwę, jakby ta Shima padła wcześniej. Zobaczcie, tutaj już te okręty, które zostały u przeciwnika, też już pomału nie wiedzą, co mają robić. Nam została tylko lotnia i dwa niszczyciele, więc jak niszczycieli nie widzą, niestety mnie trochę widać, przez to, że ciągle coś mi tu lata nad głową, a nie mam już dymu, żeby się schować, więc muszę sobie strzelać do jednych, do drugich, unikać torped. Trzeba być wielozadaniowym na tych jednostkach. Nie ma wyjścia. Nie ma wyjścia, ale medal za strącanie samolocików już jest. Spadło ich już całkiem sporo. Najbardziej się obawiałem tutaj, że w końcu się we mnie strzelą pancerniki, a tutaj też dodatkowe tłuką. O, masakra. Mówiąc krótko, masakra. Teraz jak mnie nie spocą, no to jest miło i przyjemnie, na spokojnie. Jeszcze tam Halandzik sobie spoci i pomaga. Więc jak widzicie, Dalej można to wygrać. Do tego momentu jeszcze jest jakaś szansa. Mamy dwa niszczyciele, jakby Haaland na przykład znalazł lotnię. Tam ona jest przy ich kapie, podejrzewam, bo stamtąd te samoloty lecą. Niestety. Niestety Drygrosse spalił razem z lotnią Haalanda, więc zostałem już sam na lotnię i niszczarkę. No, mam dwa kapy, więc w teorii jeszcze no ilość hapsa oczywiście nie powala, umówmy się. Te 1600 to jest super. Shima tam jest trochę bardziej żywotna. Więc cóż. Stwierdziłem, że popłynę po Shimę, może gdzieś dopłynę. No ona tam polowała na naszą lotnię, więc stwierdziłem, że bardzo możliwe, że będzie tutaj w tym kierunku się udawać. Tym bardziej, że mam je jak na tacy, bo cały czas jestem spocony przez samoloty i atakowany.
Załogi dział przeciwlotnicze w stanie podwyższonej gotowości.
Widzicie, ilość samolotów zniszczonych już jest kolejnym moim rekordem. 52 po powrocie. Wcześniej miałem 2 razy 51. O, teraz się udało dorzucić więcej, ja przepraszam, 53. O, jest całkiem przyjemnie. I jest i Shimka. Niestety ma o wiele więcej hapsa, bo 9000 na 1600 moje. Tak to wygląda. Tyle, że zobaczcie, jak ten okręt strzela. Więc jeszcze udało mi się go zniszczyć. No i tyle została sama lotnia. Więc myślę, że bitwa bardzo ciekawa. Zobaczcie, 1 700 000 zarobione. Świetny okręt, polecam go. No jeszcze ma słabego kapitana, więc będzie jeszcze lepszy. No i cóż, myślę, że całkiem przyjemna bitewka była do oglądania. Niestety przeżyła tylko lotnia. Szkoda. To tyle na dzisiaj. Wielkie dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i udanych bitew wszystkim życzę i jeszcze raz wesołych świąt i fajnych prezentów pod choinką. Bye bye.